Děti a ohromně se těšíme.
Moc se těšíme a chceme vás požádat, abyste nám pomohli pozvat sem na tohleto pódium další diamanty z dalekého Bělska Běla, diamantový Grzegorz a Anna Kočimský.
Dziękuję.
Witamy Państwa serdecznie.
Vítáme vás srdečně.
Wow, jak tu jasno.
Witam.
Dzień dobry, witamy Państwa serdecznie.
Dobrý den, vítáme vás.
E, mamy niedużo czasu, ale chcemy podziękować po pierwsze, że mamy możliwość e, podzielić się z Państwem naszym doświadczeniem biznesowym i,
Moc času nemáme, ale chtěli bychom se s váma podělit svýma um, zkušenostma podnikatelskýma.
i skoro przyjeżdżamy tutaj po to, żeby e, szukać rozwiązań dla naszego sukcesu.
Nie mów szukać.
A když tady jsme, abychom,
Przepraszam, przepraszam. To, to
jsme tady, abychom hledali uh, řešení pro uh, rozjezd našeho biznesu, nepoužívej toto slovo.
tłumaczę się tym, że języki obce są mi obce.
Uh, cizí jazyky jsou pro mě cizí.
Trochę niedobrze, że Państwo po polsku nie umiecie, to nas trochę ogranicza.
Škoda, že neumíte polsky, trochu jsme tím omezeni.
Okej, ale będziemy robić, co możemy. Tak więc e, chcemy od siebie dodać Państwu jakąś podpowiedź, gdzie znajdywać sposób na swój sukces.
Chtěli bychom tady z naší strany vám trochu napovědět, kde najít, jak najít cestu k dosahnutí úspěchu v tomto biznise.
Najczęściej jest tak, że kiedy zaczynamy biznes, szukamy prostych odpowiedzi na sukces.
Většinou to je tak, když rozjíždíme biznis, tak hledáme jednoduché odpovědi na, k tomuto biznesu.
Jakieś jedno zaklęcie.
Nějako, nějaké, nějaké magické kouzlo.
Nie ma czegoś takiego.
Ale nic takového tady není.
Budowanie sukcesu to koordynowanie iluś obszarów.
Vybudování toho biznesu to je koordinace v různých odvětvích, koordinace různých věcí dohromady.
Na przykład takiego obszaru naszej fachowości, to jest to coś najbardziej podstawowego. Jak umiemy robić biznes.
Například jeden z těch, jeden z těch odvětví je naše, prof, naše profesionalita, jak umíme budovat ten biznis.
Ale inny obszar to jest taki obszar, w którym potrzebujemy się zastanowić, jak my jesteśmy przygotowani do tego, żeby odnosić sukcesy.
Ale z, z druhé strany musíme si zadat otázku, jak my jsme připraveni k tomu, abychom vybudovali ten biznis.
Zachowujemy się na początku tak, jakby wszystko było już gotowe, jakbyśmy byli gotowi do tego, żeby dostawać te milionowe przelewy na konto.
Často se na začátku chováme tak, jako bychom byli už připraveni dostávat na svůj účet ty miliony.
A potem się okazuje, że chodzi o jakieś nowe nawyki, chodzi o to, żeby ukształtować charakter, chodzi o to, żeby w jakiś sposób ustabilizować swoje emocje,
A časem pochopíme, že jedná se i o to, jak pracovat se svýma emocema, jak budovat svoje návyky a tak dále.
czyli przygotować siebie do odnoszenia sukcesu.
Takže připravit sebe, abychom dosáhli úspěchu.
Ale jest jeszcze jeden obszar, o którym chcemy dzisiaj Państwu powiedzieć, na który chcemy zwrócić Państwa uwagę,
Ale je ještě jiné odvětví, na které bychom, které bychom chtěli zdůraznit.
który wydaje się być zupełnie na, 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 na samym końcu naszych jakby starań,
A ta část toho biznesu, o které chci mluvit, vypadá, že je úplně na samém konci našich,
starań o sukces.
našich snah o dosáhnutí toho úspěchu.
Chodzi o organizację życia. Musimy sobie, żeby sukces w naszym życiu mógł zaistnieć, musimy to życie przygotować do tego, żeby było w nim miejsce na nasz sukces.
A to je organizace našeho času, organizace našeho života tak, abychom byli připraveni dosáhnout úspěchu.
To jest kwestia związku, związków, w jakich żyjemy, to jest kwestia relacji z najbliższym otoczeniem, w jakim spędzamy czas, to jest kwestia priorytetów, które mamy, ułożenia odpowiednio.
Tak to je otázka vztahu, vztahu v partnerství, v jakém žijeme, je to, je to otázka vztahu s lidma kolem nás, je to otázka našeho života.
Słowem, musimy przygotować te wszystkie warunki do tego, żeby kariera czy sukces mógł na dużą skalę w naszym życiu zaistnieć.
A ty všechny podmínky musíme zesynchronizovat tak, abychom byli schopni dosáhnout úspěchu v tomto biznise.
Na początku tego nie doceniamy, dlatego że na początku możemy biznes robić w tych wolnych chwilach, takim martwym naszym czasem.
Na začátku na, nedáváme velkou váhu tomu, protože myslíme si, no tak ten biznes můžeme dělat tak jen, jenom v tom volném čase, který máme.
Ale poprawiamy naszą fachowość z czasem, rozwijamy siebie i biznes zaczyna się rozwijać.
Ale stáváme se více a více profesionální, stáváme se lepší a biznes začíná růst.
A jeżeli rośnie, to coraz bardziej nas potrzebuje w środku.
A když ten biznes roste, tak tím více nás potřebuje, abychom tam byli vevnitř toho biznesu.
I nagle zaczynamy dostrzegać różnego typu napięcia w domu, napięcia w, w relacjach z otoczeniem, w którym żyjemy.
A najednou začínáme chápat, že něco nějak drhne. Drhne třeba v našem vztahu, v profesionálním e, životě.
I zaczynają te ograniczenia wpływać na, na nas, na to, co robimy, jak myślimy, jakie podejmujemy decyzje.
A ta omezení mají vliv na to, jak jednáme, jak se rozhodujeme.
Mamy skłonność wtedy mówić, że biznes jest trudny.
A začínáme si myslet, začínáme říkat, ten biznis je těžký.
A to wcale nie, nie musi chodzić o biznes.
A tady se možná vůbec nejedná o biznis.
Wymogi każdej kariery, i to chcę Państwu powiedzieć, wymogi każdej kariery są takie, że od jakichś początkowych, amatorskich postaw po coraz bardziej zaawansowane wymagają od nas coraz większego zaangażowania.
Nároky každé kariéry jsou takové od těch začátků až pak po ty profesionální pokračování, vyžaduje to více a více naše, naše, naší zaangažovanosti.
I chciałbym powiedzieć, że to nie jest kwestia związana z biznesem jako takim, czy tym bardziej z naszym biznesem,
A chci zdůraznit, že to není jenom otázka toho biznesu nebo toho našeho Amway biznesu,
ale z każdym rozwojem kariery.
ale jedná se o, to se, toto se týče každé, každé kariéry, každého jiného odvětví.
Musimy sobie odpowiedzieć, czym kariera jest w naszym biznesie.
Musíme si odpovědět otázku, co znamená kariéra v našem biznise.
Mówimy o poziomach platynowym, szmaragdowym, diamentowym. To są już poziomy, które przynoszą określone wyniki finansowe.
Bavíme se o úrovni, o úrovni platiny, smaragda, diamanta, to jsou už úrovně, které přináší velké finanční benefity.
Im większy z tych poziomów, tym bardziej potrzebuje nas w środku biznes.
Čím vyšší úroveň, tím více naš, nás potřebuje uvnitř.
Mam wrażenie, że zostawiamy to troszeczkę przypadkowi.
A já se domnívám, že um, necháváme to takhle z náhodě.
Bagatelizujemy te rozbieżności w naszych domach
Um, nesoustředujeme se na tyto různé tření, třeba u nás doma.
i potem słyszymy, ty znowu te spotkania, ty znowu jedziesz na konferencję, ty znowu coś robisz z tym biznesem.
A pak začínáme slyšet, jo, ty zase jdeš na konferenci, ty zase něco děláš s tím biznesem.
I myślimy, że ten biznes jest szczególny,
A myslíme si, že ten biznis je zvláštní.
bo tak wymagający,
Protože tak uh, hrozně od nás uh, potřebuje, vyžaduje času.
kom- tak komplikujący nam życie.
Tak nám hrozně komplikuje život.
A spróbujcie Państwo zestawić to z innymi karierami i po prostu zastąpić słowo.
A pokuste se na to podívat z pohledu jiné kariéry, jiného biznesu tradičního a srovnejte to.
Wyobraźcie sobie, że robicie, raz, raz, że robicie karierę w sporcie
Představte si, že máte kariéru v, ve sportu.
I zamiast słyszeć, że znowu robisz spotkania,
A místo toho, abyste slyšeli, no ty zase děláš nějaké meetingy,
słyszysz, znowu idziesz na trening.
zase jdeš na trénink, a zase na trénink, a zase máš zápas,
I znowu na trening. I znowu na mecz. I znowu weekend nie będziemy razem, bo znowu masz zawody.
a zase víkend nebudeme spolu, a zase máš nějaké závody.
Zostawmy sport.
Nechejme sport.
Załóżmy, że robicie karierę jako artyści.
Představme si, že děláte, že máte kariéru jako umělci.
I znowu casting, i znowu ćwiczenia, i znowu idziesz na, na ten taniec, i znowu idziesz śpiewać.
Zase máš casting, zase cvičíš, a zase jdeš tančit někde, a zase jdeš zpívat někde.
Prawda? Nagle okazuje się, i chciałbym, żebyście Państwo to zobaczyli, że zmierzycie się w którymś momencie z tym, że weszliście na ścieżkę kariery, która ma was doprowadzić do lepszego życia.
Chápete? Chci vám zdůraznit, že tady uh, najednou musíte pochopit, že jste na cestě určité kariéry, která, která má vás dovést k určitému cíli ve vašem životě.
I bardzo ważne wtedy będzie, jaką macie atmosferę w domu,
A klíčové je, a klíčové pak bude, jakou budete mít atmosféru doma,
na ile jesteśmy rozbieżni, a na ile jesteśmy zbieżni
nakolik jsme uh, spolu a nakolik se rozcházíme
w naszych oczekiwaniach,
v, naš, v našich očekáváních,
w naszej wizji życia.
v naší vizi našeho života.
Jeżeli Ania idzie na kolejny taniec i taniec i wiele godzin tańczy i tańczy, a ja chciałbym iść do parku na spacer,
Pokud Aňa uh, zase tančí, tančí a spoustu hodin tančí a já bych chtěl jít se projít někam do parku,
to ile to mogę wytrzymać?
jak dlouho toto můžu vydržet?
Ile ty tam będziesz chodzić?
Jak dlouho tam budeš chodit?
Kiedy my w końcu pójdziemy na jakiś spacer jak normalni ludzie?
Kdy my konečně půjdeme zase do parku jak normální lidé?
Ty ciągle tylko tańczysz i tańczysz.
Ty pořád jenom tančíš a tančíš.
Albo tylko biegasz i biegasz.
Nebo běháš a běháš.
Albo tylko grasz w piłkę i grasz w piłkę.
A nebo hraješ fotbal, hraješ fotbal.
A my obwiniamy o to Amway, obwiniamy o to biznes.
A my obvinujeme Amway a my obvinujeme uh, business.
Chcemy zwrócić Państwa uwagę na to, że jeżeli chcecie robić karierę, a pla- status platyny, szmaragda, diamenta tym bardziej, już określiłbym jako kariera w tej naszej biznesowej, w tym życiu naszym biznesowym,
Chci vám zdůraznit a upozornit, na, uh, upozornit vám, uh, že pokud děláte platinu, smaragda nebo diamanta, děláte kariéru.
jaka ta atmosfera jest w tej naszej najbliższej relacji, to co jest najważniejsze.
A podívejte se na tu atmosféru, jakou máte doma, V tom, v tom nejbližším vztahu.
Jaką mamy relację z tymi najbliższymi ludźmi, którzy wpływają na nasze życie.
Jaký máme vztah s těma nejbližšími lidma, kteří mají velký vliv na náš život.
Ale również jakie mamy relacje z tymi, z którymi robimy grilla.
Ale taky, jaké máme vztahy s lidma, s kterýma grilujeme, chodíme na grilovačky.
Bo ci, z którymi chodzimy na grilla, wpływają na to, jak się czujemy. Czy dobrze, czy źle z tym, co robimy.
Protože tako, také lidé, s kterými organizujeme různé grilovačky, mají velký vliv na náš život, jak my se cítíme, jak, jak žijeme.
Mhm.
Tak jak Grzegorz powiedział, współpraca w parach to jest bardzo ważny element.
Tak jak říkal Grzegorz, tak ta pár, ta spolupráce v tom páru je velmi důležitá součást.
Bardzo ważne jest podzielić role i one mogą być w różnym etapie życia bardzo różnie podzielone między nas.
A je důležitý si rozdělit v tom páru role a ty role se můžou v různých fázích života měnit.
I to, co chcemy powiedzieć, to nie bagatelizujcie Państwo tej sytuacji. Im szybciej do tego podejdziecie tak na poważnie, tym szybciej będziecie mieć dobre warunki do tego, żeby biznes mógł się rozwijać.
Takže co vám tím chceme říct, přátelé? Nebagatelizujte tyhle ty některé třenice, které můžou v té domácí atmosféře z těchto důvodů nastávat. Vyřešte to, protože čím dřív budete mít vyřešeno, tím dřív máte připravenou půdu na to, abyste mohli skutečně růst.
Jeżeli tego nie zrobicie, to biznes zaczyna być konkurencją dla związku, zaczynają się w domu problemy i to zaczyna bardzo wpływać na, na morale.
A pokud to neuděláte, tak ten biznes začíná konkurovat vašemu vztahu a to nepovede k ničemu dobrému.
Czasami patrzymy na osoby, które są bardzo zaangażowane, bardzo oddane, ale w którymś momencie coś zaczyna gasnąć.
Často sleduju lidi, kteří jsou v určité fázi velmi oddaní tomu biznesu, zaangažovaní, ale v určité chvíli to začíná vyhasínat.
I nie zawsze z boku to, to widzimy, czy, czy jest to widoczne, czy jest to oczywiste, ale wnikając głębiej, prawie w stu procentach okazuje się, że są problemy w domu.
A ne vždycky to z boku, jako zvenku, je viditelný, nebo se člověk dovtípí, ale když se potom dostaneme k té skutečné příčině, popovídáme si o tom, tak vždycky odhalíme, že ten problém začal u nich doma.
Mhm. I złe warunki w domu potrafią zniszczyć nawet najbardziej zdeterminowane i oddane osoby.
Že špatný, špatná atmosféra, špatný nastavení v tom páru doma může v tom biznesu zastavit i toho nejzapálenějšího člověka.
Nagle nie wiadomo, co się dzieje. Grupa widziała za, za człowieka, który jest z pasją, z ogniem, a nagle coś zaczyna zupełnie inaczej wyglądać.
Protože je zvláštní, najednou si lidi říkají, co se s ním děje, protože viděli člověka s ohněm v očích, zvláštní, a najednou se všechno začíná měnit.
W najlepszym przypadku widzą człowieka, który poprawnie wykonuje swoje zadania, ale to jest w najlepszym przypadku, a czasami ta osoba po prostu schodzi na drugi plan.
Jo, v nejlepším případě vidíte z něho, z něho člověka, který akorát teda dělá, co se má, nebo co by se mu řeklo, ale velmi často uh, vidíte, že ten člověk třeba vůbec už zmizel.
Mhm. Grupa traci dyrygenta i to już jest zły znak.
Skupina ztrácí dirigenta Už to je špatná indicie.
I to, co chcemy Państwu powiedzieć, to to, że to są sytuacje, na które warto zwrócić uwagę.
A chceme vám říct, že tohle jsou situace, kterým stojí za to věnovat pozornost.
Zwróćcie Państwo uwagę, w jakich sytuacjach domowych Wy jesteście, ale w jakich sytuacjach domowych są osoby, które dołączają do, do Państwa zespołów.
Takže zajímejte se o to, v jaké situaci jste u vás doma vůči tomu biznesu a v jaké situaci jsou doma u sebe vaši lidé ve skupině.
Nadajcie właściwą rangę tej, tej, tej sytuacji i wiele, wiele trudnych sytuacji, czy takich właśnie niepoukładanych, da się bardzo dobrze wygrać.
Protože když tohle to budete mít zmáklý, tak spoustu i těžkých situací se dá zvládnout.
Mhm. W naszym biznesie widzimy wiele par, które świetnie sobie z tymi tematami poradzili. Mamy Zosię i Zbyszka Rek, mamy Holly i, i, i Doyla Jäger. Patrzymy na pary, które świetnie ze sobą współpracują.
A máme ve své sponzorské linii spoustu příkladů párů, kteří si s tím tím dokázali skvěle poradit. Máme Sofii a Zbyška Rekovi, máme uh, Doyla a Holly Jägerovi.
I widzimy, jak piękną przygodą ten biznes może być dla ich związku. I do tego Państwa zachęcamy. Jeżeli widzicie, że coś jest, coś jest nie tak w Waszych układach, poświęćcie temu czas i wygracie naprawdę bardzo ciekawą przygodę w życiu.
A tak vidíme, jakým obrovským obohacením do toho partnerského života může být tenhle ten biznis, když to oba dva vedou za správný konec. Takže chceme vás povzbudit, udělejte to taky tak.
Jeszcze kilka wskazówek. Mamy jeszcze parę chwil, to kilka wskazówek.
Ještě pár poznámek.
Otóż zwracamy Państwa uwagę na to, między innymi dlatego, że te relacje przekładają się nie tylko na nasze nastroje. Góra, dół, góra, dół.
Chceme vám tady ukázat, že ty naše vztahy nejenom mají vliv na naše, tak jak se cítíme, čili jsme nahoře, jsme dole, jsme nahoře, jsme dole.
Jesteś na konferencji, masz wysoko emocje. Wracasz do domu i już jesteś ustawiany po kątach, dlatego że jest zupełnie inne podejście i emocje lecą w dół. I góra, i dół, góra, i dół. Nastroje się zmieniają.
Jsi na meetingu, jsi nadšenej, pak jedeš zpátky domů, tam to není nejlepší, tak zase ta atmosféra nebo to tvoje nadšení jde dolů a je to tak furt celou dobu nahoře, do, nahoru, dolů, nahoru, dolů.
Te relacje i te nastroje wpływają na to, jakie podejmujemy codzienne decyzje.
Ty vztahy a ty nálady mají klíčovou úlohu v tom, jak se cítíme a jak, jaké každý den, jak se každý den rozhodujeme.
Jeżeli mamy rozbieżne nastawienie,
Pokud naše, náš postoj je diametria, diametrálně odlišný,
to jak postąpię, kiedy wiem, co jest dobre dla mojego biznesu, ale z drugiej strony wiem, że mój partner, partnerka oczekuje czegoś zupełnie innego.
jak se zachovám? Pokud vím, že něco je dobré pro můj biznis, ale zároveň cítím, že moje partnerka očekává nebo chce úplně něco jiného.
Nie chcę, nie chcę pogłębiać tego tematu, bo można by powiedzieć, ach, nie ma nic do powiedzenia, postawię na swoim.
Nechci tady do hloubky v tomto tématu.
Atmosfera jest coraz trudniejsza.
Atmosféra je furt hustější a hustější.
Jak długo tak pociągniesz?
Jak dlouho to tak potáhneš?
Kolejna rzecz, to wpływa na nasze nastawienie do zadań.
Další věc, má to klíčovou, je to klíčové v našem postoji k úkolům.
Buduję biznes i wiem, co powinienem zrobić. Na przykład pojechać do nowego e, człowieka w biznesie parę kilometrów, żeby spotkać się z nim przy kawie.
Buduju biznis a vím, co mám dělat. Vím, že mám jet do mého downlina, který je x kilometrů od mého domu a tam se vím, že se mám s ním setkat a máme si dát kávu.
Chciałbym postąpić tak ofensywnie, odważnie, pojechać i załatwiać zadania biznesowe.
Chtěl bych to takhle schytnout do svých rukou, jet tam a vyřešit tyto biznesové úkoly.
Ale każde moje wyjście z domu kończy się awanturą.
Ale každá, každá moje cesta mimo domov končí hádkou.
Więc co zrobię?
Co udělám?
Podejmę jakieś decyzje w tym kontekście.
Nějak se rozhodnu.
Ma wpływ na naszą kreatywność w realizacji zadań, na przewidywanie, na analizę sytuacji, na rozwiązywanie problemów.
Atmosféra uvnitř doma má klíčovou roli v naší kreativitě, ve způsobu, jakým řešíme naše úkoly.
Zamiast rozwiązać zadanie w taki sposób, żeby przybliżyć się do sukcesu,
Místo toho, abychom ten náš úkol vyřešili tak, abychom se přiblížili k našemu cíli,
to rozwiązuję tak to zadanie, żeby był święty spokój.
já to
A i tak tego świętego spokoju nie ma.
Na końcu tak.
řeším to tak, abych měl svatý klid doma.
A stejně ten svatý klid nikde mít nebudu.
A więc, drodzy Państwo, chcemy Państwu tylko pokazać, że sukces to jest złożona materia.
Chceme vám jenom tady ukázat, že úspěch v tomto biznise je uh, uh, složitá věc.
Okay? A my mamy się nauczyć koordynować wszystkie sprawy w tej materii.
A my tyto, tyto body uh, se máme naučit koordinovat.
Więc zwracamy Państwa uwagę na tej konferencji, stwarzajcie sobie warunki, dobre, dogodne warunki do tego, żeby sukces w waszym życiu mógł zaistnieć.
A my tady ze scény chceme vám zdůraznit, že vytvářejte si, budujte si uh, pozitivní podmínky, abyste mohli dosáhnout úspěchu v tomto biznise.
Nie udawajcie wobec rzeczywistości, w której żyjecie.
Nehrajte si, uh, ne, Nedělejte si iluze, že ta vaše realita je jiná.
Traktujcie to priorytetowo, bo biznesu się szybko nauczycie.
Dejte tomu prioritu, protože biznis, to se, to se dá rychle naučit.
Ale potem będziecie musieli roz-, rozstrzygać te
Ale pak budete muset řešit ty, ty, ta dilemata.
dylematy. Weźcie za to odpowiedzialność.
Vem, vemte do rukou zodpovědnost za toto.
To od nas zależy, jak ułożymy sobie życie.
To je na nás, jak si uložíme náš život.
Zacznijcie budować sobie dobre warunki.
Začněte si budovat uh, dobré podmínky.
I słowo jeszcze, jak to robić?
Poslední věc, poslední věta, jak to dělat?
Nie przez nachalną indoktrynację swojego partnera,
Ne přesto, že budete dút do toho partnera,
nie przez konfrontację, fochy i filozofowanie.
ne, že budete se urážet, že budete konfrontovat, že budete uh, filozofovat a tlačit.
Może nie na siłę tłumaczenie biznesu, bo to nie o biznes chodzi.
Ne možná uh, nějakým násilím, tlačením a vysvětlováním toho biznisu partnerovi. O to tady nejde, nejde tady o biznis.
A może więcej świadomych rozmów,
Možná více uvědomělých rozhovorů,
szczerych, celowych o życiu, o wspólnych planach,
cílených, otevřených, o životě, o společných cílech, plánech,
o tym, jak chcemy żyć, jak ja chcę żyć, jak ty chcesz żyć, jak chcemy żyć razem.
o tom, jak chceme žít, jak já chci žít, jak ty chceš žít, jak chceme žít spolu jako pár.
Więcej przyjaznych rozmów, a nie walki.
Více přátelských rozhovorů a ne boje a soupeření.
Jeszcze jedną rzecz powiem, zanim skończymy.
Ještě jedna věc, než to ukončíme.
Czasem wydaje nam się, że jesteśmy w dobrym układzie, dlatego że to jest tak zwany, tak zwana neutralna relacja. On, ona mi nie przeszkadza.
Někdy se nám zdá, že jsme v dobrých vztazích, protože to je takzvaná neutrální, to je takzvaný neutrální vztah. On a ona mi ne, nepřekážejí. Nepřekážeme si.
To jest takie neutralnie pasywne podejście do biznesu.
Je to takové neutrálně pasiv, je to takový neutrálně pasivní přístup k biznisu.
I to jest tylko ułuda rozwiązania.
To je pouze zdání,
Dlatego, że ciągle możemy mieć zupełnie różne oczekiwania od życia.
že pořád můžeme mít úplně jiné očekávání od života.
To tylko opóźni konfrontację tych różnic,
To pouze opozdí ten střet těch našich postojů
a w pewnym momencie nawet doprowadzi do wybuchu negatywnych emocji.
a po nějaké době může to dovést až k nějakému výbuchu těch Nálad a dojde do střetu.
Ja ci nie przeszkadzam, ale ile mam czekać? Ty ciągle tylko tam robisz, tam robisz. Kiedy będą te efekty?
Já ti nepřekážím, ale jak dlouho mám čekat? Jak dlouho mám furt čekat? Ty pořád děláš, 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 ale kde jsou ty výsledky?
Co Państwu pomoże?
Co vám pomůže?
Najlepsze warunki do budowania swojego sukcesu to jest współpraca, porozumienie, wspólne cele. Na tym spróbujmy się skupić.
Lepší podmínky pro budování toho biznesu, to je porozumění, podpora, společné cíle. Pojďme se soustředit na toto.
Pozyskujcie swoich partnerów.
Získejte si svoje partnery.
Angażujcie się, uwaga, nie w biznes, ale we własną perspektywę życiową.
Pozor, to je důležité. Zaangažujte se ne do biznesu, ale do společné perspektivy společného života. Zaangažujte se nebo prodejte si navzájem svoji budoucnost.
Biznes nie jest celem, biznes jest tylko narzędziem w naszym ręka, w naszych rękach, które ma finansować nasze ciekawe życiowe plany.
Ten biznis, to není cíl, ten biznis je pouze nástroj, jak vybudovat si svoji společnou, nádhernou, zajímavou budoucnost.
I o te wspólne, ciekawe, atrakcyjne dla, dla nas i dla naszego najbliższego otoczenia plany my jesteśmy odpowiedzialni.
A my jsme zodpovědní za ty společné naše cíle, plány, vize naší rodiny.
Kończymy. Nasz czas się skończył. Mam nadzieję, że wystarczająco zwróciliśmy Państwu na to uwagę. Życzymy udanych związków, udanych relacji i sukcesów. Dziękuję bardzo.
Do zobaczenia.
Čas děkuji a přeji vám nádherných vztahů a společných.